Żeby nasz ulubiony jogurt czy serek trafił na sklepowe półki, a stamtąd do naszej lodówki, mleko dostarczane przez rolników do zakładu mleczarskiego przejść musi cykl produkcyjny, którego efektem będzie gotowy produkt. Ten cykl nadzoruje technik przetwórstwa mleczarskiego. Daniel Śliwiński jest pracownikiem Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Garwolinie.
Pracuję już tu pięć lat na stanowisku aparatowego wstępnej obróbki mleka.
Maria Szarek jest kierownikiem działu twarożkarni.
Ukończyłam szkołę zasadniczą z praktykami tu na, właśnie na zakładzie. I po ukończeniu tej szkoły zasadniczej poszłam do technikum mleczarskiego do Rzeszowa.
Teresa Mucha od czternastu lat pracuje w spółdzielni w Garwolinie. Zaczynała jako brygadzista. Dziś jest laborantką.
Badamy próby mleka od, od dostawców, od rolników na zawartość białka, tłuszczu, czyli na tak zwany skład chemiczny, a także na zawartość komórek somatycznych i, i zawartość bak- bakterii.
Do zadań technika przetwórstwa mleczarskiego należy wytwarzanie wyrobów mleczarskich, obsługa urządzeń stosowanych w procesie produkcji, planowanie procesu technologicznego, ocenianie jakości gotowego wyrobu. Technik przygotowuje surowce i dodatki do żywności. Przyjmuje też mleko od rolników. Każdy litr mleka musi przejść przez aparatownię, czyli dział przygotowania mleka do dalszej obróbki, który jest sercem każdej mleczarni.
Mleko przetwarzamy, jest wstępna pasteryzacja, homogenizacja w zależności od gotowego produktu, jaki ma być przeznaczony, czyli czy na twarogi, czy na mleko spożywcze, czy na jogurt.
Poranna zmiana w aparatowni zaczyna pracę o szóstej. Pierwszym zadaniem pracowników jest mycie i sterylizacja wirówek w wysokich temperaturach. Po uruchomieniu produkcji technik kontroluje wszelkie wskaźniki i parametry, przepływy, ciśnienie, temperaturę.
Większość parametrów mamy na monitorach w swoim tam pokoju, więc nie musimy prawie wcale wychodzić na dział tu, gdzie znajdują się tanki czy wirówki.
O tym, co danego dnia jest produkowane, decyduje kierownik zmiany i kierownik produkcji. To bezpośredni przełożony pracownika aparatowni. Technik kontaktuje się także z pracownikami laboratorium, którzy kontrolują jakość opuszczających linię technologiczną produktów.
Moja praca też polega na tym, że współpracuję z działem handlowym, gdzie mi dają różne zamówienia. Ja przekazuję te zamówienia dalej na dział do brygadzisty.
W tej pracy trzeba zachować szczególną ostrożność. Gorąca woda, mleko, para, a także gorące produkty mogą spowodować oparzenia. W zakładach mleczarskich pracuje się zwykle na dwie zmiany. W okresach zwiększonego zapotrzebowania na produkty mleczne, na przykład przed świętami, praca może się odbywać również w nocy. Zachowanie higieny to w tej pracy podstawowy wymóg. Wszyscy pracownicy raz, dwa razy w roku przechodzą badania okresowe.
Nabiał spożywają ludzie od najmniejszego do najstarszego, więc my nie możemy mieć czegoś takiego, że mamy brudno albo nie zachowujemy odpowiednich warunków.
Szczególnie dotyczy to działów, gdzie pracuje się ręcznie, na przykład przy wyrobie twarogu. Technik przetwórstwa mleczarskiego znajdzie pracę przede wszystkim w firmach branży przetwórstwa mleczarskiego, w spółdzielniach i zakładach mleczarskich. Może pracować przy linii produkcyjnej, w dziale kontroli jakości, laboratorium, w pomieszczeniach biurowych, na przykład w dziale marketingu. Proces produkcji wyrobów mleczarskich jest dziś w dużej mierze zautomatyzowany. Rolą technika przetwórstwa mleczarskiego jest głównie obsługa i kontrola urządzeń używanych w procesie produkcji, mieszarek, wirówek, podgrzewaczy.
Trzeba kontrolować, jak to twaróg się ukwasza, jak się go podgrzewa, ale to jest wszystko mechanicznie. Praktycznie nie widać, którędy produkt dochodzi do maszyny, a jest już kubeczek z gotowym produktem.
Technikum mleczarskie jest ważnym etapem przygotowania do zawodu. Budowa pasteryzatora, pompy, wanny, tę wiedzę niezbędną w tym zawodzie również dostarcza szkoła. Praca technika przetwórstwa mleczarskiego może przynieść dużo satysfakcji. Jej efektem są produkty, które zaspokajają potrzeby konsumenckie tysięcy ludzi.
Właśnie jesteśmy takimi osobami odpowiedzialnymi za to, żeby, żeby to mleko było dobrej jakości, żeby produkty, które wykonujemy, były z mleka dobrej jakości. Stoimy na straży właśnie tego.